dwudziestego sierpnia przed godziną siedemnastą doszło do zderzenia dwóch pojazdów marki D U i Fiat Stilo w miejscowości Kośmin. Oprócz patroli policji na miejsce przybyły karetki pogotowia ratunkowego oraz zastępy straży pożarnej.
Samochodami podróżowały trzy osoby, opuściły one pojazd przed przyjazdem zastępów Państwowej Straży Pożarnej. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy osobie poszkodowanej, odłączeniu akumulatorów w pojeździe. W działaniach udział brały dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piławy Górnej oraz dwa patrole policji i dwa zespoły ratownictwa medycznego. Jedna osoba w wyniku zdarzenia odniosła obrażenia, została ona zabrana przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala na dalsze badania. Droga na czas prowadzonych działań była zablokowana.
Jak ustalili policjanci, kierujący Fiatem Stilo pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna, mając dwa i osiemdziesiąt cztery setne promila alkoholu w organizmie, zjechał na przeciwległy pas ruchu i doprowadził do czołowego zderzenia z samochodem D U, którym kierował sześćdziesięciosiedmioletni mężczyzna. Kierujący D U został przewieziony do szpitala, na szczęście nie doznał on poważniejszych obrażeń. Natomiast sprawca zdarzenia został zatrzymany, a w trakcie czynności okazało się, że ma on dożywotni zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów i jest poszukiwany przez wymiar sprawiedliwości do odbycia kary pozbawienia wolności. Postępowanie w tej sprawie prowadzą dzierżoniowscy policjanci.